Witam serdecznie na kanale Wiedźma ze Wschodu, to Aida Wysocka. Zapraszam Was na krótkie, ekspresowe czytanie, czy dojdzie do spotkania z osobą, o którą, o której myślisz. Spróbujemy też zobaczyć, jeżeli dojdzie, to w jakich okolicznościach, jak to może mniej więcej wyglądać. Pięć opcji do wyboru. Są kamyczki. Numer jeden ametyst, dwa malachit, trzy bursztyn, cztery cytryn, pięć karneol. Wybieracie swoją opcję. Dziękuję wszystkim, kto jest ze mną, kto subskrybuje ten kanał, kto pisze komentarze, kto mi ogląda, kto wspiera ten kanał. To jest niesamowita pomoc i wsparcie. Dziękuję i jeszcze raz dziękuję wszystkim. Hmm, mam nadzieję, że wybraliście i zaczynamy od jedyneczki. Czy dojdzie do spotkania z tą osobą, o której myślicie? Hmm, tutaj karty pokazują, może w tym wszystkim mieszać Wam jakaś trzecia osoba, wtrącanie się kogoś. W ogóle sama karta w sobie pokazuje problemy od zewnątrz, niesprzyjające okoliczności ku temu. Strachy, takie załamanie nawet jakieś nerwowe, emocjonalne. Okres trudności, czyli pokazuje karta trudności z tym, tak? Weźmiemy jeszcze dwie karty konkretnie na, na to, czy będzie to spotka- czy dojdzie do tego spotkania. Czy dojdzie do spotkania dla tych, kto wybrał numer jeden. Mhm. Kochani, ja tutaj spotkania za bardzo nie widzę. Dla tych, kto wybrał jedyneczkę, jedyne co może tutaj u niektórych się odgrywać, że możecie nawet się widywać z tą osobą, bądź słyszeć o tej osobie, mieć jakieś informacje poprzez sferę zawodową, jeżeli was łączy sfera zawodowa, bądź jakieś um, wspólne znajome. Tutaj nie za bardzo wychodzi na spotkanie, ponieważ problemy od zewnątrz, konkurencja, wtrącanie się innych osób, wypróbowanie. Tutaj jakieś wypróbowanie. Poprzez jakieś wypróbowanie potrzebno przejść, żeby doszło do tego spotkania. No, karty mówią na razie nie. Tak, to była u nas jedyneczka. Numer dwa. Przy czym wrócę jeszcze raz do tej jedynki, bo teraz mi poszła informacja. Może to będzie i dla waszego dobra. Wy to wygracie. Wygracie poprzez to. Tak. Dwójeczka. Tak troszeczkę niewygodnie to.
Kontakty u Was będą dla tych, kto wybrał dwójkę. Tutaj karty pokazują tak jak najbardziej komunikację, telefony i w ogóle nowe możliwości w rozwoju tej relacji pokazują się. Mhm. Weźmiemy jeszcze raz, dwa. Tutaj karty pokazują zaproszenie, inicjatywa i spotkanie tutaj jak najbardziej. Nie pokazane to w jakichś takich mega romantycznych, tam namiętnych energiach, ale tutaj jak najbardziej tak, szansa jest, przy czym może to zależeć też od Was. Jeżeli zechcecie na przykład gdzieś pojechać, bądź przyjąć tą osobę, spotkać się z tą osobą, to tutaj duże na to szanse, że do spotkania dojdzie dla tych, kto wybrał dwójeczkę. Numer trzy. No niestety niewygodnie to. Numer trzy. Czy dojdzie do spotkania? Dla tych, kto wybrał trójeczkę, czy dojdzie do spotkania z tą osobą? Bo z karty pokazują spotkanie jeszcze troszeczkę w takich smutnych energiach. A też pokazują karty, że może zależeć dużo od Was. To może być u niektórych Wasza inicjatywa. No niekoniecznie, ale może tak być. Bądź może zależeć od Was, przyjąć tą osobę czy nie. Pokazują, że będzie też jakaś ciężka rozmowa, nieprzyjemna rozmowa. Niekoniecznie, że ta osoba coś będzie źle robić. Tutaj jak wspomnienie tego, co już było źle zrobione. Oczekiwania też karty pokazują. Bardzo dużo tutaj urazy. Ktoś kogoś uraził, no i ten ból jakby został. Tu też, też pokazuje się szansa na spotkanie. Troszeczkę w takich w smutku, w takich energiach mm, konfliktowych nawet, ja bym powiedziała. Mm, ale szansa tutaj też się pokazuje dość duża.
Mhm. Numer cztery. Czy dojdzie do spotkania z tą osobą? No mam nadzieję, że nie w sądzie. <laughs> U niektórych tutaj mogą być przy dokumentach, przy pracy, przy sądach, instytucjach jakieś spotkanie bądź za pośrednictwem innych osób. Teraz jeszcze się dopytamy, czy dojdzie do spotkania. U Was idzie spotkanie z tą osobą w obcym domu. Znaczy może być instytucja, może być praca, może być gdzie wypoczywają ludzie, sanatorium, hotel, może być jakakolwiek inna instytucja, przy czym tutaj u niektórych sądowe jakieś prawne sprawy mogą Was połączyć, bądź zawodowe. Bądź to spotkanie może być takie, wiecie, konkretne, gdzie ludzie próbują wyjaśnić coś, uregulować coś, dogadać się, dojść do jakiegoś takiego rozwiązania, jak kontrakt taki jakby <laughs> podpisać. Mhm. No oczywiście ja to mówię metaforycznie, dla kogoś to może i wyłącznie uczuciowa sfera się odgrywać, jeżeli pomiędzy wami nie ma jakichś tam prawnych spraw. Hmm. Tak. Może też być obcy dom, to jak miejsce jakieś wypoczynkowe, tak jak powiedziałam, bądź to może być galeria. Galeria, gdzie są inne ludzie, jakiekolwiek miejsce publiczne. Bądź to dom na przykład jakichś znajomych. Też może tak się odgrywać, kochani. I numer pięć. Czy dojdzie do spotkania z tą osobą? Tutaj też idzie na tak bardziej, przy czym tutaj idzie w takich świątecznych energiach, czyli to może być święto, to może być spotkanie romantycznego charakteru, to może być jakieś takie wesołe, fajne miejsce. Czy dojdzie do spotkania dla tych, kto wybrał numer pięć? Znaczy, kochani, tutaj wyszła na tak, ale albo będziecie o to się bardzo martwić. Może tak być, że niektóre z Was sami nie będą chcieli w to pójść i od, mogą nawet odwołać w ostatni moment. Ponieważ karty pokazują szansę na spotkanie, przy czym coś takiego pięknego, piękne miejsce, fajne miejsce. Hmm.
Ale Wy możecie was postanowić jednak, że nie. Że to może być dla Was niekorzystne, destrukcyjne. Możecie nawet zmienić zdanie, bądź bardzo długo się zastanawiać. Może dojść do tego spotkania, ale też tutaj dużo stresu, dużo takich negatywnych emocji przy tym. I to może być jak po Waszej stronie, jak również po stronie tej osoby, że ktoś z Was może bardzo dużo się zastanawiać. Jest ryzyko, że ktoś w ostatni moment się wystraszy i coś będzie próbować odwołać. Tak jest pokazane. No ale jeśli tutaj pytać o komunikację, to komunikacja tak. Pokazuje się. No spotkanie, tutaj podpowiedź taka, jeżeli Wy się zdecydujecie, to jakby trzeba być na to konkretnie nastawionym, unikać konfliktowych sytuacji, kłótni i tak dalej. Może też dla niektórych z Was jest rada, podpowiedź, jeżeli to jest bardzo niekorzystne dla Was, lepiej w to nie iść, ponieważ może ku temu, temu wszystkiemu towarzyszyć stres, złe samopoczucie, po prostu niefajne takie emocje. Tak jest pokazane. Albo się wyciszyć i programować siebie na pozytywne rzeczy, na pozytywne rozwiązanie, na um, sprzyjające energię. Jeżeli tam oczywiście to nie jest jakaś mega destrukcyjna relacja, bo wtedy na pewno Wam karty tego nie radzą. Jeśli to po prostu stres, to wyciszyć się, uspokoić się i działać, ponieważ szanse duże. Bardzo dziękuję wszystkim, kto był ze mną. Wszystkiego najlepszego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.